Siemka, z tej strony Piotrula. Zapraszam was na odcinek z Fernbus Coach Simulator. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo mi się coś zepsuło z mikrofonem przez chwilę. Co, standardowo, nowa traska, gdzie jeszcze my nie byliśmy? Teraz zwiedzamy, widzę te rejony. Co my tu mamy w takim razie? Tu mamy piękne parę miast zablokowanych. 70. Sądzę, że 94 km to jest dobra liczba. Szybko lecimy, lecimy w traskę. Zachęcam do lajkowania filmu, jeżeli wam się spodoba. Do subskrypcji, żeby widzieć więcej takich fajnych i ciekawych treści. Do komentowania, z faktu, że na każde komentarze staram się odpowiadać. I do wbicia na serwer Piotrula Team. Tam się można ze mną kontaktować. W sprawie na przykład, żebyśmy razem na przykład odcinek nagrali lub inne sprawy biznesowe, kto wie. Dobra, ładuję, ładuję. O. Tak, te wszystkie chyba darmowe DLC ma pobrane już. Nie wiem, nie pamiętam. Kurczę, ale to się trochę ładuje. Ale to się dziwi, dobry symulator to musi trochę ładować. No znowu pada deszcz. Dobry?
Grüezi. Mein Ticket.
Okej. Your ticket is
Dankeschön.
Nein.
good.
Fahren Sie in meine Richtung? Auf Zeit.
Dobra, gazem ekspresową dostawą.
Fahren Sie in meine Richtung? Gut. Salü. Fahren Sie in meine Richtung?
Nine.
Sehr freundlich.
Guten Tag. Das Ticket. Bitte schön. Auf geht's.
Cieszę się.
Hallo. Danke.
Daj.
Ciao. Ciao.
Daj bileta, co my tu mamy?
Guten Tag. Ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Jedziemy do Düsseldorfu? No niby tak. Düsseldorfa.
Ciao.
Pytanie.
Hello. Dankeschön.
Tag. Sie wollen bestimmt mein Ticket sehen.
Sądzę, że tak.
Auf geht's.
Mahlzeit.
Pani tu jeszcze w tej zwykłej.
Hier ist mein Danke. Grüezi. Hier mein Ticket. Dankeschön.
Tu i jeszcze pan tutaj.
Moin. Kann ich bei Ihnen ein Ticket kaufen?
Gdzie my jedziemy do Essen? No niby jedziemy do Essen.
Cool.
Super, cieszę się. Jocie! Co tu się dzieje? Co tu się działo z tą kierownicą? Ja nie mogę. Dobra, teraz tu po kolei. Ustawiamy. Czy wszystko jest ustawione?
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus. Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern. Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise. Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht. Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an. In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot. Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich. Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein. Unser Reisetipp fürs Internet? Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei. Unser Team freut sich riesig über eure Likes und Nachrichten. Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet. So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen. Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil buchen wollt, holt euch einfach unsere App und profitiert von exklusiven Online-Angeboten. Auf flixbus.de stehen täglich brandaktuell alle Infos und Städteverbindungen für euch bereit. Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern. Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte den Fragebogen, den wir euch per E-Mail zuschicken. Wir danken für eure Aufmerksamkeit und wünschen eine entspannte Fahrt und viel Spaß an Bord bei Flixbus. Hello and welcome to Flixbus. We're glad to have you on board and that we can get you to your favorite destination today. Before we set off, we would like to share some information about the journey. The wearing of seatbelts is compulsory on board the bus. Therefore, please keep your seatbelt fastened throughout the entire journey. In the seat pocket in front of you, you will find our information card containing further safety instructions and details of our snacks and beverages. There's a restroom located in the rear boarding area.
If you would like to browse the internet free of charge, simply log on to our onboard Wi-Fi network. If your battery runs out, no problem. Many of our seats are equipped with power outlets which are marked accordingly. If you would like to book your next journey while you're on the road, simply download our app onto your smartphone so you can take advantage of our many exclusive online discounts. For more information, simply visit flixbus.com or get in touch with us on Facebook. Of course, we're always striving to improve our service. Please use the questionnaire we send you by email to give us feedback about your journey. You can also use it to share your suggestions, ideas, and requests. We are always ready to assist. And now, we can finally set off. Thank you for listening. We hope you have a relaxing journey and enjoy traveling with Flixbus.
Jak ja kocham te zapowiedzi, one są genialne. Ciekawe, jak wy sądzicie. Podzielcie się w komentarzu. O tym trochę widzę, że mnie chyba za głośno słychać, więc poproszę sekundę. Może teraz będzie lepiej. O, o, o. Już tak bardzo manometry nie skaczą. Nazywam to manometrami, tak? Wiem, to nie są manometry. O, już do kogoś dzwonią. 7 km do przystanku. Ale te wycieraczki naparzają. Czy ja właśnie przejechałem przez czerwone światło? Chyba tak. Fajne jest to, że kamera idzie razem z tym.
Jak ja kocham deszcz. Dobry. Ale ten autobus ma bardzo ładny kolor.
Hello. Bin ich hier richtig? Vielen Dank. Grüezi, hier ist mein Ticket. Danke.
Hello? Ist das gültig? Dankeschön. Moin. Sie wollen. Auf geht's. Hallo. Das ist sehr freundlich.
Ciao. Sie wollen bestimmt. Ciao.
Hello?
Tut mir leid, aber Sie
Hello. Danke.
Hallo.
fahren ja gar nicht in meine Richtung.
Ciao.
Ciao. Das Ticket. Bitte. Ciao.
Mahlzeit. Ist das gültig? Danke sehr.
Dobra. Jak to teraz wygląda? Żadnych przystanków na trasie nie mamy. No i teraz znowu mi działają te wycieraczki. Jak się wyłącza wycieraczki? Proszę mi powiedzieć. Sterowanie. Manem. Wycieraczki. Wolniej. Num 2 i num 1. Ja chyba jadę prosto, to ja na nie tym pasie jestem. Dobra, jedziemy szybciej, nie chce mi się. Ciśniemy trochę szybciej.
Jedziemy dalej. Jak najdalej od tego miasta. Gdzie się te wycieraczki wyłącza? Kurczę. Drobna stłuczka, bo nie zdążyłem wykręcić kołem kierowniczym autobusu. Dobra, lecimy dalej. Ja znowu muszę schamowywać. Czemu? Fajne jest chociaż to, że dogoniłem deszcz. No i co z faktem, że przekraczam prędkość? No ale tym autobusem się wiem, że się nie da driftować. Niestety. A nie, może coś tam się da. Coś tam tak minimalnie. I am Express. I am Express, dawać ludzi. Hejka.
Mahlzeit. Hier mein Dankeschön.
Servus. Ciao.
Grüezi. Ist das Dankeschön.
Moin. Das Ticket, sehr freundlich.
Grüezi. Hier ist mein Ticket. Danke sehr.
Moin. Sie wollen bestimmt mein... Auf geht's.
Daj mi koleżankę tutaj.
Grüezi. Hier mein Ticket. Dankeschön.
Ciao. Das Ticket. Bitteschön. Cool.
Salut. Ciao. Moin. Ich würde gerne ein Ticket.
Tak, do DC jedziemy, to już pamiętam.
Sehr freundlich.
No.
Trzeba się inaczej trochę ustawić. Inaczej ustawić fotel kierowcy. Dziwne jest to, że no, tak średnio wraca do pozycji zwykłej. I teraz znowu prędkościomierza nie widzę. No, który w sumie mi się nie przyda, tak czy siak. Ale to mi się nawigacja przyda. Ciekawe, czy w końcu mnie pod radar złapie. Nie no, tutaj to już spokojnie mogłoby być setką. Ja wiem, że przekraczam, spokojnie. No a szybciej się nie da, to już wiem. Ło, no trochę zadriftuje, dobra jednak. Dobra, żeby nie było. Zwolnimy sobie do 50. Jak to mówią, ciekawy autobus. Ty, nawet dużą garstkę ludzi tu przywiozłem. To jest piękny kolor. Jak mi się ten kolor bardzo podoba. No proszę zobaczyć, kurczę, szkoda, że tu światła nie ma. O. Taki ładny bardzo kolor. Nie wiedziałem, że mogę siebie pokazać.
Oho, ho. Chyba trochę nie udało mi się zaparkować. A dobra. No co, wyloguj się, cześć. <laughs> Pozdro 600. Ja nie mogę. <laughs> Czy chcę zakończyć? Tak, chcę zakończyć. Lecimy do menu głównego. No i ja, no i cześć. <laughs> Pozdro 600. No co, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Hej, cześć, pa. Pozdro!